Dalej.
Okej.
My już byśmy byli, stary, 200 km od Stuttgartu.
No tak szczerze, tak 20 minut, dwa filmy wrzuciliśmy w tym czasie, stary.
Nie wiem, to i będziesz jeździł z Grzesiem i rzucał film.
Czemu mam jechać z Grzesiem? Ty.
Stary, zachowałeś się jak pała. Biłeś mnie.
Ja cię biłem, to ty mnie biłeś. Podeszłeś mnie ten i pytasz się, co ja robię? Jasiu, ej, co robisz?
Ej, dobra, bo Sergiusz co chwilę mówi, że ja jestem gejem, nie? A tak szczerze, i to teraz mówię nawet bez cienia szydery, mi się wydaje, że Jasiu i Sergiusz mają się ku sobie. Oni kurwa łapią się za kolana, uśmiechają się do siebie, kiedy to robią, niby się opierdalają wzajemnie, ale jeden drugiego co chwilę dotyka. Sergiusz co jakiś czas próbuje go kopać, uderzać, tylko po to, żeby Jasiu wszedł niby w zapasy, żeby się z nim poprzytulać. I dziwnym, dziwnym trafem za każdym razem, jak Jasiu zaczyna swoje zapasy, to Sergiusz tak się chichra, tak Jasiu, Jasiu, co ty robisz? I go tak swoją rączką uderza po plecach. Przecież mi to przypomina adorowanie przez mężczyznę kobiety. Czy nie było tak na imprezach gimnazjalnych? Że dziewczyny zawsze takie udawały. Ojejku, ale co ty mi robisz? Zostaw mnie! Oj, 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 oszukujesz. To są geje, no to 100%, mówię wam. Może nie są gejami, ale są biseksualni moim zdaniem.
A ja pracuję.
Stary, nie. Bo teraz jak już ci zeszło ciśnienie alkoholowe, to potrafisz się wysłać. Ej, kurwa, coś tam zajebać ci. Jak się zachowujesz bardzo niemiło, mi osobiście się mega przykro zrobiło.
No dobra, to przepraszam. Loda?
No dobra, to przyjmuję, to już jeździmy razem. Chuj w tego Grzesia.
A, dobra, to jeszcze loda mogę zrobić w nagrodę.
No dobra, to chodź.
To się zatrzymuj.
Dobra, to zrobisz?
No dobra, zatrzymuj się.
Dobra.
To szybkość. To ZW. Jak było?
No.
Stary, od dzisiaj to tobie będę kupował buty
Wiecie, takie żarciki niby, że hehe, że sobie loda robimy, dwóch mężczyzn w aucie. I to jest takie powolne przyzwyczajanie Sandry i Martyny do rzeczywistości. Wiecie, Sandra i Martyna obejrzą to jeden raz, powiedzą kurwa, ale idioci. Drugi raz już będą troszeczkę bardziej wyrozumiałe. Ale za 10. razem, jak ten żart pójdzie, to one się z tym oswoją, to będzie znormalizowane. I jak potem faktycznie Jasiu trzaśnie mu loda, to Martyna nawet kurwa nie będzie wzruszona specjalnie. A nawet będzie się cieszyć, że to się wyręczył. Co to Sandra myśli, że to się wyręczył. Mówię wam, to są zagrywki psychologiczne. Ja znam się na ludziach.
i pierścionki.
Dobra, fajnie.
W sukienkach też chcesz chodzić?
Nie no, to akurat nie, to mnie nie interesuje, ale to co, jesteś moim sugar mami? Nie, daddy.
Daddy, daddy.
Zajebiście.
Sugar daddy.
Dojeżdżają dziewczyny, a i Gracza jeszcze. Nie tankujecie?
Siema. Nie, nie tankuję. Nawet mi pół paku nie zeszło, stary.
Patrzcie widzowie, zawsze z wami oglądam premiery, więc dajcie lajka za to, że zawsze oglądam. Nie było chyba czasami chyba jak zasnę.
Spoko. Fajnie, tylko
Mi trochę widać, nie?
Nie, nie boję się, tylko kurde, jak jest 80, to hamuję i jadę 80, a nie wiesz.
Trzeba opierdalać. No, znaczy ona za mocno zwalnia.
Czemu ty nie możesz prowadzić?
No ja mogę prowadzić, ale ona się zesra.
O.
Nie zesram się, tylko jeżdżę przepisowo, nie mam ochoty płacić mandatu.
Mogę. No wiem, ale czekaj, daj skończyć.
Jak się ta apka nazywa? Tobie widz wysłał.
No wysłał.
Z tymi fotoradarami.
To teraz poszukaj, no bo ja nie chciałem, bo ona jak jechała autem, miała to sprawdzać, to zwolniła w chuj, a ja jeszcze jechała lewym pasem, więc jedna prawy, kurwa, już lepiej, nie?
Screena masz.
A ona już tam do 70 zwolniła, mówię, chuj, zaraz znajdziemy na stacji. Sandra git jeździ.
Dobra, kurwa, jest jakiś pierdolony moderator na tym czacie, czy mam znowu komuś sprzedać moderatora za 200 zł, kurwa, bo wylosować z 200 zł. No nie wiem, no jakiś debil jebany spamuje, nawet go zbanować nie potraficie. Po chuj wam te moderatorzy, kurwa, żeby mieć niebieski niki się świecić. No kurwa jego mać, no. Już wkurwia mnie to. Za każdym pierdolonym razem jest to samo. Niezależnie od tego, czy jest 300 widzów, 1000 widzów, 3000 widzów, czy 5000 widzów, mój czat jest bardzo